Hej ho, z tej strony Rafał Pawlak. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wspólnej zabawy z FIFA dwadzieścia jeden i trybem Ultimate Team. Dobra, na początek wybierzmy sobie narodowość. Gdy wybierzemy sobie narodowość, na pewno otrzymamy paczkę powitalną. Kogo my tu możemy wziąć? Argentyna, Niemcy, Brazylia, e, może Anglia, może Anglia. Mam nadzieję, że ktoś dobry wpadnie na samym początku gry, chociaż wiadomo, nie ma coś, co tutaj się łudzić. A ja do tego podchodzę jak do zabawy. Proszę bardzo. Obrońca siedemdziesiąt dziewięć overall, sześćdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt obrony. Jak na początek może być. Zobaczmy, kogo nam tutaj jeszcze gra da. Wśród zawodników mamy dużo brązowych kart, trzy złote i dwie srebrne. Może być. Może być. Dobra. Kogo my tu mamy? Kogo my tutaj mamy? O, tutaj nie ma co oglądać tych brązowych jednak, bo na pewno nimi grać nie będziemy. Mam nadzieję, że wspólnie razem zbudujemy świetny zespół, zespół waszych i moich marzeń. Ja na pewno mam kilku zawodników, których chcę w drużynie, ale to na pewno nie teraz. Póki co wymieńmy może sobie jakiegoś zawodnika na zawodnika wypożyczonego. Myślicie, że jeśli będzie to napastnik, to otrzymam napastnika? Spróbujmy. Spróbujmy, a dlaczego nie? I kogo my tutaj mamy? No nie, sami bramkarze. Ter Stegen, Neuer, Courtois, De Gea i Oblak. Wiecie co? Ja na samym początku będę na pewno budował zespół z Premier League, więc wybierzmy może tego De Gea. Manchester United. Dobra, osiemdziesiąt sześć. Overall, overall mu mocno spadł z ubiegłych lat i z ubiegłego sezonu. To na pewno, to na pewno. Dobra. Co mamy teraz? Strój, proszę bardzo. I od razu Manchester United. Pięknie. Wybierzmy sobie Manchester United i teraz drugi trykot. Mm, same takie ciemne. No dobra, będzie Sporting. Tu mieliśmy czarna, czer-, czerwona koszulka i białe spodenki. Tutaj cały trykot na czarno. No dobra, wybierzmy ten Sporting Lizbona. Ok, czas na herb. To będzie na pewno Liverpool. Ja bardzo kibicuję Liverpoolowi, lubię ten zespół, więc wybierzemy sobie Liverpool. I tak oto zakończyliśmy pierwszą część budowania naszego składu. Za chwilę rozegramy nasz pierwszy mecz, ale póki to nastąpi, spójrzmy na nasz zespół. Ok, widzę już, że jednego zawodnika pominąłem przez przypadek. Podstawiamy tutaj Lundstrama na środkowego ofensywnego pomocnika. To jest nasza jedenastka, pierwszy zespół. Proszę bardzo, po kolei za chwilę zobaczycie każdego zawodnika z osobna.
Tymczasem chciałbym Wam opowiedzieć, w jaki sposób będę konstruował każdy odcinek. Po pierwsze, widzimy się w każdy poniedziałek o godzinie szesnastej na profilach społecznościowych klubu Mayday, czyli na Facebooku i na YouTubie oraz na naszej stronie internetowej w w w kropka mo kropka głogów kropka p l zakładka Klub Mayday. Druga sprawa to ja jestem z zawodu animatorem kultury i chciałbym Wam w każdym odcinku przemycać albo prezentować pewne treści ze świata kultury. To nie będzie nic wielkiego, mam nadzieję, że Wam to się spodoba. Dobra, czas zagrać pierwszy nasz mecz. Mamy słaby zespół, ale na rozgrzewkę możemy sobie zagrać w Squad Battles. E, jak widzicie, nie mogę na razie się odnaleźć w tym menu. E, jest troszeczkę pomieszane to wszystko. Później na pewno wszystko wejdzie, e, szybko w kro-, w krwioobieg, że będę mógł sobie szybciutko przeskakiwać pomiędzy, e, tymi kartami. Dobra, pamiętam, że grałem na poziomie legendarnym. E, nie wiem już jak z moim skillem, ale spróbujmy sobie klasa światowa. Nie, no dobra. Zaryzykuję, zagrajmy w trybie legendarnym. Idziemy dalej, wybierzmy sobie może strony. Liverpool, herb pozostaje, na razie nic nie zmieniam tutaj pod tym względem. Zaraz wybierzemy sobie z trykoty nasze, Manchester United, e, i dobra, i taki żółty może zo-, zostać. Zarządzanie zespołem. Nic tutaj wcześniej nie zmieniałem, więc, e, ustawmy sobie tutaj może na, e, zdecydowany pressing i, e, tak, zdecydowany pressing i długie piłki. Tu chyba nic sobie na razie nie będę zmieniał. Wytyczne. Prawy obrońca niech zostanie nam z tyłu. I lewy obrońca to samo, zos-, zostaje z tyłu. Środkowy, defensywny obrońca, e, krycie, nie, tu zostawimy. Z-, zostań z tyłu również. I gramy. Ładuje się nasz pierwszy zespół. <laughs> Specjalnie Wam nie pokazywałem, jak wygląda, ponieważ no, będzie siara, jeśli przegram ten pierwszy mecz. A nie ukrywam, że troszeczkę się boję, bo ostatni czas grałem tylko i wyłącznie w Pro Evolution Soccer. Dobra, pierwszy gwizdek za nami, jedziemy. Dobra, już widzę, że chyba będzie ciężko im zabrać piłkę. No właśnie. Cofamy się troszeczkę, ale tutaj... No dawaj, dawaj, dawaj. Co jest grane? Na razie sobie <laughs> klepią. Oj, chyba to nie jest mój poziom jeszcze. Dobra, mamy pierwszą piłkę. Lecimy na pierwszą akcję. Proszę bardzo.
A i prostopadła piłka, jedziesz. Aj, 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 nie doszedł, niestety nie doszedł. Strasznie ciężko im odebrać piłkę. O, jeszcze sobie klepią jak w pinballu. Moja obrona to w ogóle nie jest zorganizowana. O nie, to już chyba będzie sytuacja bramkowa. Zabierz im piłkę! Jest, pięknie, bramkarz Watson, tak jest, to jest prawdziwa obrona. Przynajmniej on tutaj się popisuje na boisku, bo niestety moi zawodnicy... Wybij, wybij! Dobra. Okej. No nie, no tutaj, żeby im piłkę zabrać... Nie umiem grać kompletnie w obronie jeszcze. No wiadomo, to pierwszy mecz jest, no ale... Nie! No cudownie, bramkarz Watson, jesteś dzisiaj najlepszy na boisku, tak jest. O to chodzi właśnie. Pograjmy może troszeczkę piłeczką. Skonstruujmy jakąś ciekawą akcję. Dobra, mamy to, mamy to, wypuść go, wypuść go, jedziesz, jedziesz, jedziesz. No nie, no, tak się zbierać, jak stary traktor. Nic z tego nie będzie, panie. Dobra, grają panowie. Cały czas trik za trikiem. Oj, chyba to będzie bramka? No nie, no trudno. Watson teraz nie wyciągnął tego. Cieszcie się, jeszcze tutaj postaram się nadrobić ten wynik. Ashley Barnes trafia do siatki. Nie będziemy tego oglądać. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Skonstruujmy szybciutko jakąś brameczkę. Na razie nie znam swoich zawodników, tak żeby wymieniać ich nazwiska. Ale za chwilę będziemy pięknie komentować tutaj każde spotkanie. Dobra, mamy to. Idziemy do przodu. Nie, nie idziemy jeszcze, nie idziemy. Nie ma tutaj z kim grać. Dobra, poklepiemy sobie trochę, przytrzymajmy tą piłkę i, i jest, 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 jest. Chyba bramka będzie, no jest! No piękna odpowiedź, jeden jeden. John Lundstram, jeśli tak to się czyta jego nazwisko. Słuchajcie, ale jakby nie na to nie spojrzeć, to jest pierwszy strzelec dla klubu Mayday, dla esportowego klubu Mayday. Zapisuje się w historii John Lundstram. Dobra, może da radę nawet to wygrać, zobaczymy. Ostatnie minuty pierwszej połowy, może uda nam się wyjść jeszcze z... No, chyba nie. Koniec meczu. Nie, że nie, koniec pierwszej połowy. Zobaczmy statystyki. Aż się boję, aż się boję. Wydaje mi się, że tutaj będzie w około trzydzieści procent. No, proszę bardzo, posiadanie piłki trzydzieści trzy procent.
Ale jedna bramka, jeden strzał i jeden strzał celny. No, a przeciwnik? Zobaczcie sami. Jest dominacja, jest dominacja. Jeszcze nie umiem grać, ale to spokojnie. Parę meczy pogram i za tydzień już wam pokażę lepszy skład i moje lepsze umiejętności. Tym bardziej, że za tydzień już zagramy sobie w Division Rivals, e, ponieważ tylko i wyłącznie tą rozgrywkę będę wam tutaj pokazywał. W Squad Battles nie ma sensu, ja sobie będę grał w Squad Battles, żeby zdobywać fajne nagrody, ale póki co ja was nie będę Squad Battles męczyć. Dobra, pograjmy troszeczkę, pograjmy. Słuchajcie, fajnie by było, gdybyście pokazali mi, jakie macie drużyny, jakich zawodników trafiliście w paczkach, ale również jakimi formacjami gracie, co się sprawdza, a co... O! Aj, było blisko. Co się sprawdza, a co nie w tej edycji FIFA. Zamieszczajcie wszystko w komentarzach na YouTubie, czy to na Facebooku, ja chętnie to zobaczę. Nie powiem, bardzo jestem ciekaw waszych drużyn, ale też waszych sugestii. My tu gadu gadu, a tu cały czas ofensywa naszego przeciwnika pod moją bramką. Ja już tylko cały czas działam w obronie, nie mogę im piłki zabrać. No, proszę bardzo, przeszedł sobie pomiędzy <laughs> moją obroną. Nie no, tak się bawić nie będziemy. Jeszcze brązowy napastnik Jordan, no proszę cię. Uważajcie na niego, ja wam mówię, to jest bestia ukryta w brązowej karcie. Nie, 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 nie możemy przegrać naszego pierwszego meczu inauguracyjnego. Postarajcie się teraz, panowie. Pograjmy sobie piłeczką, popatrzmy, gdzie kto stoi. Jest. Ale to będzie faul. Mamy, mamy jakąś tam okazję, rzut wolny. No to próbujmy. Kto tutaj podszedł do piłki? Nie pamiętam, kogo tam ustawiłem. A raczej w ogóle nikogo nie ustawiałem. Dobra, Barnes, a niech będzie. Próbujmy tym Barnesem. Oj, może coś być z tego. Próbujmy. Ej. Aj, pięknie. Było blisko, było blisko. Bramkarz tutaj też się popisał. Patrzcie, jak on to wyciągnął, ale piłka opadała. Aj. Ciekawe, że tak bramka się rusza. Chyba wcześniej tego nie było, nie widziałem w wcześniejszych edycjach. Jest. Aj, wyskoczył nieźle. Wyskoczył nieźle. Dobra, mamy kolejną akcję. Powolutku, powolutku. Popatrzmy. Tutaj nie chciałem akurat podawać, ale no, zaraz. Wrzuta, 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 wrzuta. No. Jak tu grać, panowie? Przeciwnik nasz też się rozkręca.
Ale ta, takim strzałem na pewno nas nie zaskoczysz. Na pewno nie. A może my teraz coś zagramy. Coś się dzieje, coś się dzieje. Idziemy powolutku. Wypuść go. Strzelaj! Jak on to wszedł? No. Dobra, mamy tylko... No nie, to już chyba będzie bramka. No właśnie. trzy jeden, ale siara. No dobra, pamiętajmy, że to jest pierwszy mecz. Wcześniej jeszcze nie grałem w tą edycję, w tą edycję FIFA. Panie sędzio, kończ już pan ten mecz. Oszczędź mi tutaj zniewagi. Może jeszcze ostatnia jakaś tam akcja, ale nie, no to już, to już jest... Patrzcie, jeszcze zaraz mi czwartą bramkę strzelą. Nie, może jeszcze, o, może jeszcze ja będę miał szansę. No próbujmy, próbujmy. No nie, nie tam chciałem, nie tam chciałem. Dobra, kończmy to, kończmy to już, panie sędzio. To już nie ma sensu. Poćwiczę trochę, wrócę i się odegram. Pff. Patrzcie, co oni ze mną robią. To jest kwintesencja tego meczu. Ta akcja to jest kwintesencja całej dzisiejszej gry mojej. Dobra, mamy koniec meczu. Statystyki, zaraz zobaczycie, będą mówiły same za siebie. Pełna dominacja bota. Ja niewiele miałem do powiedzenia. trzy jeden. Nasi zawodnicy o, słabo ocenieni. Jedynie co Lundstram siedem przecinek dwa. Ale zawsze jakieś monety wpadną. No trudno. Pierwszy mecz przegrany, ale za chwilę będę grał w Division Rivals i zmagania z tego trybu zobaczycie już za tydzień. Piszcie mi w komentarzach, jak wam się podobał filmik, jakie macie sugestie, może coś dodać, może coś usunąć. Jestem ciekaw waszego zdania. Tymczasem trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo przede wszystkim i do zobaczenia za tydzień. Cześć!